Dziś przygotujemy kapitalne paluszki w stylu keto, chrupiące, bardzo proste do przygotowania. Wystarczy połączyć składniki na ciasto. Przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Na koniec posypuję ulubionymi przyprawami lub jeszcze grubą solą i do piekarnika. Najlepiej obserwować, pieczemy w niskiej temperaturze. U mnie czas pieczenia około 15 minut. Po upieczeniu zostawiam w piekarniku, żeby paluchy wchłonęły jeszcze trochę tłuszczu, który powstał w trakcie pieczenia. Dzięki temu są chrupiące i bardzo smaczne. Możemy także wykorzystać do kanapki na liściu sałaty z wędliną. Znakomicie sprawdzą się także w śniadaniówkach. Polecam najnowszy e-book końca tego tygodnia do północy jest w super promocji. Otrzymasz dwa wyjątkowe gratisy, także warto skorzystać. Mnóstwo inspiracji poza domem, pożywne i naprawdę bardzo smaczne rozwiązania.